Cześć, witajcie! Dzisiaj zapraszam Was do województwa podkarpackiego, do niewielkiej miejscowości Krasiczyn, leżącej około dziesięć kilometrów na zachód od Przemyśla. A bohaterem dzisiejszego odcinka będzie zamek w Krasiczynie. Zapraszam na film. Zamek, a także otaczający go park to jeden z najpiękniejszych skarbów architektury renesansowo-manierystycznej w Europie. Jest wybudowany w formie czworoboku, a w narożach stoją cztery cylindryczne baszty: boska, papieska, królewska i rycerska, zwana również szlachecką. Prostokątny, rozległy dziedziniec otaczają od północy i wschodu skrzydła mieszkalne, a od południa i zachodu mury kurtynowe zakończone piękną ażurową attyką. Pośrodku skrzydła zachodniego znajduje się przedbramie z bramą i kwadratową wieżą zegarową. Tędy przez zwodzony, a później kamienny most prowadziła droga z istniejącego niegdyś miasta do zamku. Zewnętrzne i wewnętrzne ściany zamku pokrywa dekoracja sgraffitowa. W sumie zajmuje ona dużą powierzchnię siedem tysięcy metrów kwadratowych. Jego budowę rozpoczął pod koniec szesnastego wieku Stanisław Krasicki, kasztelan przemyski, potomek przybyłej tu w szesnastym wieku mazowieckiej szlachty zagrodowej herbu Rogala. Po bezpotomnej śmierci Krasickich zamek i dobra krasiczyńskie dziedziczyli kolejno Modrzewscy, Wojakowscy, Tarłowie, Potoccy i Pinińscy. Od tych ostatnich w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku odkupił je książę Leon Sapieha. Sapiehowie przyczynili się znacznie do jego rozwoju. Natomiast będąc w rękach wojewody lubelskiego Jana Tarły, który był stronnikiem Augusta drugiego, spowodowało to, że w roku tysiąc siedemset dwudziestym szóstym Krasiczyn został najechany przez wojska rosyjskie i kozaków. Zamek został poważnie zniszczony. Zrabowano wyposażenie komnat, zdewastowano zamkową kaplicę oraz zniszczono basztę papieską. Podczas odbudowy skrzydło północne zostało podwyższone o jedno piętro i wykonano nowy hełm wieży zegarowej, a także przekształcono wnętrza drugiego piętra skrzydła wschodniego oraz zmieniono kształt wielu okien. Elewację zamku otynkowano, zasłaniając dekoracje sgraffitowe.
W latach tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc sześćset czternaście rozbudowano skrzydło północne, umieszczając tam pokoje właściciela oraz najbardziej reprezentacyjną komnatę, tak zwaną Izbę Stołową Wielką Królewską. Jednym z najcenniejszych elementów architektonicznych zamku jest mieszcząca się w Baszcie Boskiej kaplica przyrównywana do kaplicy Zygmuntowskiej na Wawelu. Baszta papieska swą nazwę zawdzięcza temu, że znajdowały się tam pokoje gościnne przeznaczone dla wysokich dostojników kościelnych. Prawdopodobnie gościł tam nuncjusz papieski Cosimo de Torres, który to w kaplicy znajdującej się w Baszcie Boskiej wręczyć miał miecz poświęcony przez papieża, starającego się skłonić Polaków do wzięcia udziału w wojnie z Turkami. Królewska z sześcioma małymi narożnymi wieżyczkami, mieściły się w niej apartamenty królewskie oraz szlachecka zwieńczona koroną, kopią korony króla Zygmunta trzeciego Wazy. Na uwagę zasługują również bogato rzeźbione portale, loggie, arkady i unikalne dekoracje ścienne, tak zwane sgraffita. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku w zamku wybuchł pożar, powodując znaczne zniszczenia, które usunięto podczas prac remontowo-budowlanych prowadzonych około tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. Zamek otoczony jest jednym z najpiękniejszych parków krajobrazowych w Polsce. Najstarsze założenia parku sięgają siedemnastego wieku i mają charakter geometryczny. Już wtedy obok rezydencji Krasickich od strony wschodniej rozciągały się ogrody zwane zwierzyńcem. Na początku drugiej wojny światowej zamek został ograbiony przez żołnierzy sowieckich. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku na terenie zamku filmowcy sowieccy kręcili antypolski film uzasadniający inwazję Związku Radzieckiego na Polskę siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po przejęciu zamku i dóbr krasiczyńskich przez państwo po drugiej wojnie światowej znalazło w nim siedzibę Technikum Leśne, a w latach siedemdziesiątych mecenat nad obiektem przejęła fabryka samochodów osobowych w Warszawie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w ramach procesu likwidacji F S O zespół zamkowo-parkowy w Krasiczynie przejęła Agencja Rozwoju Przemysłu.
Przeprowadzone przez agencję prace remontowo-budowlane i konserwatorskie doprowadziły do utworzenia w zespole zamkowo-parkowym w Krasiczynie nowoczesnej bazy turystycznej, hotelowej i gastronomicznej. Od dwudziestego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku zamek nosi status pomnika historii. Obecnie w zespole zamkowo-parkowym znajduje się hotel i restauracja. Wstęp do zespołu jest płatny. Niektóre części zamku są udostępnione do zwiedzania za osobną opłatą w grupach z przewodnikiem. Dzięki za obejrzenie filmu, pozdrawiam i do zobaczenia na szlaku. Cześć!